Najpierw chciałem podziękować konsumentom, że zagłosowali za to, bo to właśnie oni nam powiedzieli, że to pewnie utrafiliśmy. A kultura to chyba dopiero zaczynamy. E, spożywanie sera jest bardzo mocno skomodytyzowane e, i e, zwróćcie uwagę na to, że bardzo niewiele produktów serowych mówi, jak to spożywać. Mówi bardziej, co to jest za produkt, ile ma białka, ile ma tłuszczu, ile ma czegoś tam jeszcze. Tym produktem chcemy właśnie ukierunkować trochę tę kategorię na przeżywanie te, tej konsumpcji. Na przykład na okazję, w której możesz to zjeść, a nie co tam jest w środku, jaki składnik. To jest oczywiście ważne, ale tak na dobrą sprawę jedzenie to jest przyjemność, jedzenie to jest spędzanie czasu wspólnie z przyjaciółmi. W tym przypadku konkretna okazja, którą chcieliśmy bardzo wprost zakomunikować i wierzę, a to mnie jeszcze w tym utwierdza, że zrobiliśmy dobry ruch. Myślę, że branża spożywcza potrzebuje innowacji. Mówiliśmy przed chwilą o kulturze i mówiliśmy też, to ja to powiedziałem, że ona jest troszeczkę nudna. Więc innowacje, a szczególnie innowacje, które nie mówią właśnie o składnikach, tylko mówią właśnie o tym, w jakiej okazji to spożywać, to jest coś, co troszeczkę ożywi naszą całą branżę spożywczą, więc innowacje są jak najbardziej istotne w całym tym życiu, nawet jeżeli same innowacje nie zastąpią wolumenem zwykłego mleka czy zwykłego sera. Ale będziemy o nich zawsze pamiętać i będziemy się zwracać ku tym markom, które te innowacje promują.